Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. W tym meczu w ramach Division Rivals emocji nie zabraknie. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców.
Okazja do strzału! Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Akcja przyspiesza, dobry lob. Przy piłce Mount. Havertz! Kosmiczna interwencja Fabiańskiego. Jeśli szkoleniowiec rywali w analizie przedmeczowej zwrócił na kogoś uwagę, to na pewno był to ten gracz, Kai Havertz.
Niekiedy ceni się graczy występujących z przodu za wkład w pressing albo to, jak absorbują obronę rywala. Ale i tak najważniejsza dla napastnika jest skuteczność, a tej nie sposób odmówić temu zawodnikowi. Wystarczy mu pół okazji do strzelenia gola.
Piłka oddana przeciwnikom. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Martial! Uwaga, to nie koniec akcji! I po akcji, jak się okazuje.
Nie wiem, jak to się stało, że nie padła przed chwilą pierwsza bramka. Bramkarz wykazał się nie lada refleksem.
A teraz szansa dla nich. Co zrobią z piłką? Podanie nie trafia celu.
Kai Havertz wychodzi na pozycję. I teraz niestety przerwana obiecująca akcja. Był spalony. Mount ma piłkę. Ale czyściutko wygarnął tę piłkę. Naby Keita. Andros Townsend. Nie zdołali utrzymać się przy piłce. Mason Mount. Przy piłce Mount. Puszcza grę sędzia. Spójrzmy, jak rozwinie się ta akcja. Próba odbioru i przerwany atak. W posiadaniu piłki teraz Havertz. Rashford! Marcus Rashford i gol!
For the visitors, number 11,
No to mamy 1-0. Utrzymują się przy piłce. Sędzia stosuje korzyść. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Rashford! Zatrzymał to! Co za przytomność! Sędzia pokazuje żółtą kartkę za przewinienie z przedostatniej akcji. Gol, proszę Państwa! Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie.
Goal for the visitors, number 5, Azpilicueta.
To już solidna przewaga. 2-0. Gramy dalej. Kai Havertz. Odbiór czysty. Nie ma faulu. Havertz. I teraz przejmują piłkę. Sędzia przerwała grę. Będzie wolny. Przy piłce Mount. Ten strzał skutecznie zablokowany. Wrzuca w okolice 11 metra. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. No jednak nic z tego nie będzie. Co za popis umiejętności teraz. Jest dośrodkowanie. Świetnie. Nieudana teraz próba utrzymania się przy piłce.
Jak widać po statystykach, drużyna gości niezbyt często jest przy piłce. Rezultat widniejący na tablicy wyników mówi nam jednak, że to wcale nie posiadanie piłki gwarantuje korzystny wynik w meczu. Owszem, mają piłkę rzadziej od rywala, ale w konkretach wypadają lepiej, skuteczniej i teraz są zdecydowanie bliżej zwycięstwa.
Rashford. Dobry teraz atak na piłkę. Podanie przyjął Martial. Może teraz zagrozić obronie. Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Mamy przechwyt. Piłka do Pulisica. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Teraz jest konieczny powrót do obrony. Havertz ma teraz piłkę. Naby Keita ma teraz piłkę. Przy piłce Mount. Chorągiewka w górze. Spalony.
Słusznie reaguje pani sędzia, ten spalony wisiał w powietrzu, obrona przytomnie się cofnęła, a tymczasem przeciwnik nie zorientował się w sytuacji i dał się głupio złapać.
Mija obronę tym podaniem. I tak! Marcus Rashford!
Goal for the visitors, number 11.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. O i proszę bardzo, słychać gwizdek pani sędzi. Zaczynamy drugą połowę tego spotkania. Piłka wybita spod nóg rywala. Havertz ma teraz piłkę. Piłka do Pulisica. Nie do wiary, nie mają litości.
Goal for the visitors, number 25, Christian Pulisic.
Powiększają teraz przewagę do 4 goli. Mamy już zatem 4-0. Dobra intuicja, jest przejęcie. Hakim Ziyech.
Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Strzela teraz! Dobrze to teraz zatrzymał ciałem. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Kontra, trzeba szybko wracać. Havertz ma teraz piłkę. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. I znowu są przy piłce. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Dogranie w pole karne, nikt go tam nie kryje. Gol! Czyste złoto!
Goal for the hosts, number 11, Mason Mount.
Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo! Aktualny szansa! Havertz! Słupek! Piłka w grze! No tak, teraz bramkarz pewnie chwyta piłkę. Ale jeszcze przed momentem było tu bardzo nerwowo. Bramka chyba jeszcze wibruje po uderzeniu.
Bramkarz ściska piłkę, wyjaśnia tę sytuację, choć pewnie wolałby w ogóle jej uniknąć.
Naby Keita. Podanie do Vlahovicia. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Dobre uderzenie! Korekta celownika o kilkanaście centymetrów i jesteśmy w domu. Stracona piłka. Ma wsparcie, by to rozegrać. Przy piłce Mount. Teraz piłką Kovacic. Dobre ustawienie. Udało się zablokować to dośrodkowanie. Zupełnie nieudane dośrodkowanie z rogu. Nikt nie miał prawa sięgnąć piłki. Chwila gapiostwa zdarza się każdemu, ale na bramce? Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła.
This is a message for all away supporters. Can you please remain seated after the game and the coach will meet you at the turnstile.
A teraz znakomite dogranie.
Thank you.
Przy piłce Mount. I do Havertza. Pewna interwencja bramkarza. Alexander Arnold. Stracona piłka. Może teraz ruszyć skrzydłem, zagrozić defensywie. Do pustej bramki! Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to! Doczekaliśmy się! Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości. Duszan Vlahović. Przy piłce Mount. Interwencja skuteczna. Przejęcie piłki. Rashford dostał piłkę. Kieran Tierney. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Rashford prowadzi piłkę. Niezgodne z przepisami to zagranie. Odgwizdany rzut wolny. Timo Werner może strzelać. No i gol! 3 bramki przewagi. Niewiele czasu do końca.
Goal for the visitors, number 24, Timo Werner.
Chyba jest już pozamiatane, drodzy Państwo. Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania. Duszan Vlahović. Próba odbioru i przerwany atak. Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek.
Goal for the visitors, number 25, Christian Pulisic.
No, ten mecz jest zupełnie bez historii. Na boisko wyszła jedna drużyna, a druga na stadion na razie nie dojechała. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona.
I jest ostatni gwizdek i słychać radość kibiców drużyny gości. Bardzo cenna wygrana na wyjeździe.
Nie było chyba dzisiaj momentu, w którym